W ostatnim cage'u jeszcze przed galą Fame M M A udział wzięli Xayoo oraz Paris Platynow. Pierwszy z tych dżentelmenów został zapytany w pewnym momencie przez Boxdela, co na mój temat uważa.
Bo wiem, że y, nie pałasz zbytnią sympatią do Gimpera.
Pozwoliłem sobie to nagranie obejrzeć i skomentować podczas nagrywania ostatniego Overwatcha, takiego trochę po nocy nagrywanego, bo jak widać jestem w środku przeprowadzki i pierwotnie chciałem moją odpowiedź wrzucić właśnie do overka, ale w overkach już dwa czy trzy razy odwoływałem się do różnych wypowiedzi Xayoo czy Japczana chociażby i panowie nie raczyli się za szczególnie do tego ustosunkować i niestety w dalszym ciągu, brzydko mówiąc, pierdolą głupoty na mój temat. W związku z tym obejrzymy sobie teraz ten fragment Cage'a i chętnie odpowiem na to, co Xayoo miał do powiedzenia.
No nie, nie pałam sympatią do Gimpera, ale nie wiem szczerze, kto pała do niego sympatią. Nie wiem, może sponsorzy albo ludzie, którzy z nim współpracują. Osobiście, wiesz, nie, nie widzę tam nic interesującego nawet dla trochę młodszej publiki. Gimper przeszedł taką transformację, już się stał takim, takim mówiącym manekinem i, i, i osobiście dla mnie to jest słabe.
Dałeś do zrozumienia, że twoja niechęć do Gimpera...
Że prywatnie też go nie lubię. <laughs>
To też, ale niechęć jest spowodowana głównie faktem, że Gimper stał się banerem reklamowym?
Jest, mam wyjebane, tak jak ci mówię. No nieprzyjemny gość, według mnie nieprzyjemne otoczenie.
Nie?
To ciekawe jest dla mnie strasznie, co Xayoo mówi, bo jak pisaliśmy i gadaliśmy ze sobą prywatnie, to jakoś mu to zupełnie nie przeszkadzało i słowem o tym nie wspominał. Jak się widzieliśmy prywatnie na piwie, to też nic o tym nie wspominał. I jak pisaliśmy o jego występie w Lekko Nie Będzie, to był chętny. Zresztą po to się też widzieliśmy prywatnie, żeby o tym pogadać. No i to dziwne, że gość chciał w tym kontencie brać udział, ale jak gadaliśmy o L N B Xayoo, to ja wtedy, no kurwa, z dwa razy tyle <laughs> lokowań, co teraz robiłem, nie? Więc to dziwne dla mnie. Tym bardziej jest to dla mnie dziwne, że nagrywaliśmy razem odcinki i rozmawialiśmy ze sobą na planie zdjęciowym, jak to nagrywaliśmy, ten i jeszcze jeden odcinek. I zero złej krwi, totalnie luźna gadka. Po tej sytuacji kontakt mieliśmy jeden raz, pół roku później, kiedy prowadziłeś za go rozmowy i się nie dogadaliście, więc poprosiłeś, żeby te odcinki usunąć. Ja ci wtedy dałem znać, że zupełnie nie ma problemu i po prostu to załatwię. I odpisałeś na to, że dzięki, że byłem dobrym hostem i że jest wszystko ok. I mam duży dysonans, jeżeli to był nasz ostatni kontakt i jeżeli prywatnie zapewniasz mnie, że jest ok. Nagrywamy razem odcinki, bierzesz udział w tym, co robię, w dokładnie takiej konwencji, w jakiej to wygląda cały czas. Rozmawiamy o tym, jesteś otwarty, jest ok. Po czym bez żadnego wyraźnego powodu mówi, że ten content jest chujowy i reklamowanie rzeczy też jest chujowe.
Osobiście, wiesz, nie, nie widzę tam nic interesującego nawet, nawet dla trochę młodszej publiki.
Moim zdaniem jest to z jednej strony trochę hipokryzja, z drugiej strony takie pierdolenie pod publikę. Tak, to znaczy do mnie to nie trafia, to nie brzmi do końca wiarygodnie. Dalej jeszcze gdzieś tam padł wątek Bilauda, którego byłem ambasadorem i dużo takich zarzutów, ale bardziej bym powiedział, że spekulacji chyba na temat tego, jak to tam wygląda.
A Bilout G G to jest po prostu, wiesz, któryś tam projekt, gdzie lecą resztki z budżetu sponsorów yy, i, i dlatego są tam podbijane wyświetlenia przy, przy współpracy z Twitchem i strony głównej. W sumie to nawet nie wiadomo, czy ci sponsorzy wiedzą, czy, czy to korporacja jest zadowolona z tego, że się pokazali na pseudo-esportowym kanale.
Projekt na początku szedł mega fajnie, teraz po czasie jest tak, że trochę zależy od turnieju. Jest faktycznie tak, że część audycji jest wrzucana na główną Twitcha i jest faktycznie tak, że generuje to wystarczająco dobre liczby, żeby przyciągać sponsorów i to generalnie dobrze dla projektu, bo to są takie amatorskie ligi sportowe, gdzie każdy może wziąć udział i wygrać cash. Na niektórych turniejach te nagrody są naprawdę niezłe, bo na Valorancie na przykład idzie nawet osiem kafli wygrać. I ten temat od ciebie i od innych ludzi z Xayoo Industries od czasu do czasu gdzieś tam się pojawia w waszych wypowiedziach.
Panie Gimper, twój projekt kurwa Bellout G G to częściej ma mniej czatersów niż mój offstream, więc klej tą pizdę kurwa gościu.
Goryl wysłał Z E dziesięć. Czego nie napierdalasz?
Z ewidentnie dużym bólem o to, że waszym zdaniem nie ma tam wystarczająco fajnych liczb, a i tak są sponsorzy. I tak jak zresztą sam powiedziałeś, to nic złego.
Niby nic złego.
Natomiast nie rozumiem, dlaczego miałoby być to powodem do jakichś takich bardzo szerokich spekulacji na temat tego, jak tam te kontrakty sponsorskie działają i po chuj to tak naprawdę robić. To znaczy przywalanie się do organizacji, która organizuje amatorskie turnieje i wypłaca zawodnikom kasę, nigdy nikogo nie oszukała, organizując dziesiątki turniejów przez ostatnie wiele miesięcy i ma sponsorów właśnie po to, żeby móc te pieniądze zawodnikom wypłacać. No nie znajduję celu w jechaniu tego innego niż próba dowalenia mi prywatnie, tylko nie bardzo rozumiem za co i dlaczego. To znaczy jestem w stanie się domyślić, jaki jest tego powód. Prezesem i założycielem Bellouta jest Jakub Szumielewicz, który wcześniej zarządzał Ago Esports.
Projekt Bellout G G jest to projekt Gimpera i ludzi, kiedyś, którzy kiedyś pracowali w X-Comago.
Wspominałem wam wcześniej, że Xayoo poprosił o usunięcie filmów z sobą z kanału Ago, ale nie wspomniałem o tym, dlaczego Marcin o to poprosił, ale tak się składa, że sam pochwalił się tym faktem na streamie.
No to jak ktoś, kurwa, kto ma laboratoria, trzy dziwki tańczące na rurach, nie jest w stanie dać na ambasadora, kurwa, i tego dziesięć koła, no to sorry, ale ja nie będę współpracował z jakimś kimś.
Xayoo chciał współpracować z Ago i chciał z nimi robić robotę. I nie miał problemu, żeby prowadzić takie materiały w związku z tym i w związku z tym pewnie nie miał problemu, żeby mieć na sobie te wszystkie marki i zostać, jak on to mówi.
Takim mówiącym manekinem.
I nawet założył na siebie ich szalik na jednym odcinku. Zbijał pionę, miło się uśmiechał, nawet więcej, był w jednym kadrze z tymi wszystkimi logotypami. S T S-u, Łomży, Pumy, Orbita, Corsaira, L G. Nawet więcej, gość na innym odcinku, też robionym wspólnie z Ago, dostał koszulkę ze swoim nickiem i z tymi wszystkimi logotypami i powiedział, że
Jesteś bardzo szczodry, będę ją nosił na pewno.
W jakich sytuacjach, powiedz, ci się przyda?
Reprezentował godnie.
I o byciu współprowadzącym dokładnie tego kanału, z dokładnie tymi sponsorami rozmawiał z Ago. Ale z racji, że zaproponowali mu za mało kasy i dziesięć koła miesięcznie okazało się niewystarczające, to stwierdził, że pierdolić tę firmę i pierdolić tę współpracę.
Niech się pierdolą w tym Ago.
I później prosi, żeby usunąć wszystkie filmy z nim z kanału Ago. I później on i jego znajomi bardzo regularnie jadą po kolejnym projekcie gościa, z którym się nie dogadał. Także no jak rozumiem, jest to jakaś ekstrapolacja żalu o to, że nie wiem, nie dogadaliście się na moją osobę. Co jest kurwa dziwne, stary, po tym jak mi piszesz, że z mojej strony wszystko było spoko.
Prywatnie też go nie lubię.
I uważam, że w chuj słabe jest krytykowanie tego, w czym sam brałeś udział, chciałeś brać w tym udział i nie miałeś z tym żadnego problemu, tylko nie dogadałeś się finansowo, bo myślałeś, że dostaniesz za to więcej kasy i za to się obraziłeś i potem stwierdziłeś, że jebać Ago.
Niech się pierdolą w tym Ago.
Później w necie po mnie jedziesz, przy komputerze, a jak się widzieliśmy i ze sobą pisaliśmy, to mówiłeś, że wszystko jest git. I to mnie wkurwia i mi się to nie podoba. A jeżeli jest jakaś rzecz, którą uważasz, że prywatnie zrobiłem nie tak, albo publicznie faktycznie robię nie tak, to nazwij to wprost, bo przy okazji każdej wypowiedzi twojej albo kogokolwiek z twojego składu zadaję dokładnie to samo pytanie, to znaczy o chuj wam chodzi i później nie odnoście się do tego, Tylko powtarzacie te same głupie ogólniki.
Bo Gimper robi wszystko tylko tak, żeby nachapać się hajsu z telewizji.
Kumam, że Xayoo i jego ziomki są teraz mega popularni. Kumam, że ze względu na ich styl bycia widownia też trochę oczekuje od nich mocnych i wyraźnych opinii. Ale Marcin, jeżeli chcesz się do kogoś przypierdalać, to nie rób tego do gościa, któremu prywatnie mówisz, że jest okej, chwalisz go za bycie dobrym hostem i wysyłasz uśmieszki, w cztery oczy mówisz, że jest wszystko spoko, robisz z tym gościem content, ten sam content, który później jebiesz, bo myślisz, że jak poprosiłeś o skasowanie go, to zniknęło z internetu i nikt już nie pamięta.
Kolejny fan od Jastrzębi, dziękuję ci bardzo, Tomku. Również będę godnie go reprezentował.
Nie jeb kogoś od banerów reklamowych, jeżeli sam rozmawiałeś z Ago o tym, żeby nim zostać i chciałeś tego, tylko obraziłeś się na nich, bo zaproponowali ci za mało pieniędzy. Nie strzelaj w czyjś projekt tylko dlatego, że ma mało viewsów, kiedy ty masz ich dużo, bo ludzie tego nie lubią.
E, Obrażanie kogoś, że nie wiem, robi mniejsze wyświetlenia, czy ma mniej hajsu, no kurde, przez to, że jesteśmy popularni, nie możemy być kimś bardziej wyjątkowym i, i chyba nie, niektórym po prostu, no odwala ta soduwa, nie?
Szczególnie jeżeli mowa o projekcie, który uczciwie wypłacił lekko ze sto pięćdziesiąt koła amatorskim, aspirującym esportowo młodym zawodnikom Lola, C S a czy Valoranta. I strzelanie w niego tylko po to, żeby komuś dowalić, albo żeby odegrać się na właścicielu, który nie był w stanie zapłacić ci tyle pieniędzy, żeby twoje ego to udźwignęło, jest po prostu po ludzku słabe.
No to jak ktoś, kurwa, kto ma laboratoria, trzy dziwki tańczące na rurach, nie jest w stanie dać na ambasadora, kurwa, i tego dziesięć koła, no to sorry, ale ja nie będę współpracował z jakimś kimś. Niech się pierdolą w tym ago.
Sam kiedyś byłeś esportowcem, stary. Wiesz, jak to jest, jeżeli chodzi o zarabianie kasy przez młodych zawodników. Wiesz, jaką renomą cieszą się organizacje w Polsce, jeżeli chodzi o wypłacanie im pieniędzy. To są często ludzie, którzy zapierdalają i naprawdę mega dużo ćwiczą w te gry, a później nie mają z tego praktycznie nic. Więc ziom, jeżeli to oglądasz, jak chcesz pogadać, to zapraszam na priv na fejsie, mamy się w znajomych. Jeżeli mamy o tym rozmawiać publicznie, to możemy rozmawiać publicznie. Z racji, że temat podejmujesz publicznie, to ja publicznie odpowiadam, ale generalnie nie kumam, o co masz problem. Więc jak chcesz temat przegadać na priv, to zapraszam. I na koniec, Marcin, poproś swoich kolegów, żeby zrobili research, zanim cokolwiek powiedzą na czyjkolwiek temat, bo później chodzą i pierdolą głupoty.
Bo Gimper robi wszystko tylko tak, żeby nachapać się hajsu z telewizji.
Mimo tego wszystkiego, jestem otwarty, żeby rozmawiać. Kontakt masz. Jeżeli będziesz chciał gadać publicznie, to pogadamy publicznie. Jeżeli będziesz chciał to załatwić prywatnie, tak jak proponuję, również zapraszam. I kurde, naura.